Cześć widzowie.
Go. Thank you.
Z tej strony Persival, następny Stefa. Gram dzisiaj z randomem, który się okazał ruskiem. 20 jest. No jak dobrze mi dzisiaj idzie.
Nice.
No, dobrze, jak widzicie. Najpierw miałem go trafić, potem mu heada trafiłem, one tapa takiego. Obrońca. O. Więc tak wygląda ten sam obrońca. No nie widziałem, jakby tego obrońca nie wiem, tego nie.
Go.
Jak widzicie, to jest Mołotow. Nice.
Sorry.
Nieźle, nieźle. Przejmujemy. Sam na dwóch. Trzeba sklaczować teraz. Być może awans będzie. Ostatnie dwa meczyki wygrałem. W poprzednim miałem 15 zabójstw. Mój sojusznik po pierwszej połowie 0, po drugiej miał 7. Się później ten zaczął mnie kierować. No, też grałem z randomem. Więc tak. Ajaj, sorry. A.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
No to rozegrać. Dobra. Zacznę taki eko. Pamiętajmy zrobić Kevlar, przynajmniej nie jakaś luta.
Mid.
Kurde, 147 na StatTraku.
Kurde. Ciężka sytuacja, że tak powiem. Ja pierdolę, po co on tam stał wcelowany? Chyba. Nie wiem, co to nie ma. No ja coś ciekawego dzieje tego bramki. Trudno. I tak może jak trochę. Znaczy, najbardziej lubię chyba grać, właśnie nie wiem, najbardziej... Nie lubię grać z M41S. Nie, z M4A4, sorry. Nie lubię grać. Najbardziej albo z M4A1S, albo z Kałacha właśnie. Nie wiem, z czego. Najbardziej. Nie wiem, z czego tak bardziej. Celownik takiego jak kiedyś. Nie, no, bez jaj, tak zepsuć. Ale timing. No nie, bo 7-2, no. AWP, siatka safari. Obecnie nie mam lepszej. Nie wiem, czy się nie oskanowali. No, nie wiem, jak to zrobili, ponieważ miałem Steamguarda. I tak, to wszystkie nie wiem, już, ale
Nice.
żetony. Jeden typ wyszedł, drugi stał celowany, nie wiem czy a drugi czy co? Ale no, cóż, nie będę się teraz tym przejmował. Zapomnę tylko chcesz? Dobra, mogę zagrać AWP. Dawno nie snajpiłem, co prawda mam teraz ostatnią nazwę, ale od dawna nie snajpiłem, bardzo dawno może nawet. Nice, thanks.
Thank you.
Strasznie miło. No, ładny skin, nie zaprzeczę, myślę, że będzie więc nie wiem na pierwszej połowy.
Let's go, my brother.
Nie no.
Gram fulla fulla, nie na biały ze mną.
Thanks for reply.
Kurde. Prawda, dużo lepiej byłoby 6-2 niż 5-3. Ale no.
Nice.
Ja się wydawało, że trzem dla ale nie byłem pewny. Więc nic nie mówiłem. No i...
Go, go, go.
5-3 dla nas, to też jest bardzo ciekawe meczki na razie. Teraz zepsułem bardzo. To bardzo zepsułem. Ale nie można
Oh, sorry.
Teraz druga runda tylko z Kevin.
Be careful. Let's all make it home tonight.
Znowu drugą rundę tylko z Bizona. Też nie wiem, czy mi też tutaj robi Bizona. Sorry. Nie wypychałem.
Oh, sorry. Go. Please.
To nie w sumie. 10 minut do końca, tak? O kurde. No tak. Czyli to już zepsułem, jakby nic nie mogłem zrobić, a te flesze mnie faktycznie zmieniły się tam gościu.
What?
Grab your gear, let's go.
Dobra, jak to chyba.
Deploying flashbang.
Flashbang.
Decoy.
Two are here. Kurde.
No rush, go.
Nie wiem, co zrobić w takiej sytuacji, szczerze mówiąc.
Let's go. Deploying decoy.
Ciężką sytuację postawić.
No rush, no rush.
Nie raszuję się. Nie raszuję, kurde, cofałem i tak wjechałem. Swoje no rush nie wiem.
Fuck.
A, tylko jest zielone. Trochę bardziej, ale no.
Go, go, go. Go, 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 go. No rush.
Nie raszuję, spokojnie.
Good job. Sorry. Okno. Slip. Nice, AWP.
W końcu się zabiłem. Ostatnio mało
Drop AWP. Thank you.
Dropa, no dobra, dropnę ci. A to nie ostatnia runda, ja grałem wczoraj, myślałem, że ostatnia.
Be careful. I'll make it home tonight. Deploying flashbang.
Okej.
Flashbang. Throwing flashbang.
Good job.
Nie wiem, że tu da się wejść.
Throwing flashbang. Smoke.
No skoro się da, to zajebiście.
Oh.
Yes. Bomb.
Wiem, że bomb. Aha! Bo oni obydwoje już nie żyją. Dobra, ja myślałem, że jeden nie żyje. Kurwa.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
O kurde. Dropnąć się wiki? Proszę.
Thank you. Oj. No.
Dobra, zajął się ja.
No rush. Oj, ty.
Sorry.
Nice, nice. Good job.